No i cześć wszystkich, z tej strony Spajki, witam was w drugim odcinku, który jest nagrywany zaraz po pierwszym, bo tak po prostu będziemy robić, ale wy to będziecie widzieć jako oddzielne odcinki po jednym punkcie kontrolnym, bo tak jest fajnie. Co ja wezmę? Wezmę shotguna.
O, to jest to fajne miejsce, w końcu na dworzu, świeże powietrze. A nie siedzimy w domu, się kisimy.
Świeże powietrze, wszędzie zombie.
Ach, w końcu... A moja mama, a mama gada, że nie wychodzę na dwór, no.
Surprise, motherfucker! No, mamo, ale no zombie. Nie wyjdę na dwór, gdzie są zombie, prawda? A to katana chyba. Tak!
A mamo, przecież nie siedzę cały czas przed komputerem, przecież byłem na dworzu.
Moja katana. Nie miałem internetu, więc szedłem na dół do moich rodziców. Wydają się bardzo miłymi, <laughs> wydają się być bardzo miłymi ludźmi.
<laughs>
E, taka ciekawostka, nieważne jaka jest broń wręcz, każda działa tak samo.
Ej, ale będziesz cały czas z bronią, to będzie nudne, tylko będziesz tak machał i celował.
No dobra, to shotgun.
O kurwa!
Wow!
Zaczął mnie drapać.
Dobra, muszę się uleczyć. Albo nie, niech mnie Niku leczy. <laughs> To jest sprytne, widzisz?
On cię maca.
Mm, o Nick, o, o, ta, o tak!
O! <laughs>
<laughs> Dobra, nie. To było... To było zbyt złe. Co to mamy? <gasps>
Ale to wiesz co było, naj... wiesz co było najgorsze w tym? Że
Co to tam było?
<laughs> mama w kuchni coś zrobiła.
Dobra, wezmę jednak to.
Wiesz,
Shotguna. No, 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 mów, mów.
wiesz co było najgorsze?
Co?
Że nikt tak się pochylił w to miejsce i tak mm.
Ja takie, mm, Nick.
Ja nie mogę.
Jak... O! Aż mi strzelba wystrzeliła. Dobra, to było bardzo złe. Dzień dobry! Auć. Okej, nie żyję. Chodź. Kolejny nie żyje.
Moja ulubiona broń. Jaka jest twoja ulubiona broń, broń wręcz?
A to ty, Jezu. Bro, broń wręcz... Co?
No jaka jest twoja ulubiona broń wręcz?
Katana raczej.
A moja gitara.
A, gitara jest też dobra.
<laughs> Zabiorę narkotyki to ja...
Dobra. O Jezu! Shit!
A ty chciałeś grać na łatwym. Znaczy na normalnym.
No właśnie.
Zaraz na trudnym. Drugi akt, czyli jakoś po czwartym odcinku będziemy na trudnym grać.
Teraz patrz.
Na, na najtrudniejszym.
Ale nie no, nie na najtrudniejszym. I tak jest ciężko, ty. Ty zaraz...
Tak, ciężko, nic, nic tam prawie się nie dzieje.
Ty, ty, ty zaraz zginiesz tam nam.
Będą pisać w komentarzach, zobaczymy.
Czekaj, no dobra.
Teraz sobie można po... A właśnie, bo tutaj coś... A! Tak, tutaj jest strzelba. Ojcz! No dobra, Rochelle zabija Spitter. O, dobrze, że na górze nie ma smokera. Ja nie lubię, jak ten. Smokery są na górze. Tak jak wiesz. O, co tutaj mamy? Surprise, motherfucker. Ej, no zabrali mi coś. Ty mi coś zabrałeś chyba.
Nie.
No, to nie wiem. A, to Charger był. Okej. Dobra.
Weź mnie ulecz, pomacaj.
Zaraz to... Co?
Pomacaj mnie trochę.
Ja nie mam czym.
Masz apteczkę.
A.
Pomacaj mnie.
Podejdź do Rochelle i ona powinna ci dać.
Dobra. Rochelle, pomacaj mnie. Nie chcę.
Nie wiem, schowaj broń. W sensie zmień na... Na coś innego. Nie wiem, jakoś to powinno być.
Nie, po prostu jak ja mam mało, bardzo mało życia.
Aj! Shit! Jockey! Jockey! Dobra, ja muszę sam się uleczyć, ty, ja mam mniej H P od ciebie. Ehem. Nikt w ogóle strzela gdzieś w powietrze.
<laughs> Rzeczywiście.
A Rosz... A...
To Nika, nie? Patrz, a nie, on tam był ten. Tam był smoker.
Kto pomaga? Nick, dobra. To my idziemy. Bo to są jakieś głupki, które...
Prędzej sami siebie pozastrzeliwamy.
Pozastrzeliwamy. Luki dwa tysiące czternaście.
<laughs>
Co my tu mamy?
Nie biorę Uzi jednak.
Kolejna strzelba, dobra. Ale poleciał. Dzień dobry. O jakie... A, pięknie. E, tutaj coś, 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 nie. Dobra, trzeba tutaj teraz na drabinkę. Czy ja słyszę witch, czy mi się tylko wydaje? No brawo, ja tutaj poszedłeś. Ty masz chociaż jakąś broń wręcz?
No mam łopatę, znaczy pff.
Łopatę.
<laughs> Siekierę.
Też może być łopata, co tam? Wszystko działa tutaj.
Mam żelazny miecz.
Tutaj nawet drewniana pałka działa, no ten.
Ja mam żelazną siekierę, nie? Ja mam żelazną siekierę Unbreaking trzy, więc wiesz. A ten, amfetaminę mi Rochelle dała.
Zamkniemy drzwi. Bo...
Ej, lol, ja mam życia. Daj mi amfetaminę też.
Co to?
No.
Po co ci?
Ah.
Po co ci to było? Luki!
Jak ja mam mało życia. Ej, ja chyba Wii słyszę.
O, jest apteczka, chodź, uleczę cię.
Gdzie, gdzie, gdzie?
No.
Pomacaj mnie, proszę, proszę. Czekaj, bo coś idzie.
Dobra, to ty, to ty osłaniaj.
O, dzięki.
No spoko.
Mm.
Dobra, tutaj będzie witch pewnie. Hunter! Dzięki. O!
Snajpa. O, tu jest spas, to jest lepszy shotgun.
Shit! Ej, no boomer za nami jest, ty!
Ej, tu jest spas. Ej.
Czekaj, bo tutaj...
Ja nic nie widzę.
No dlatego ja nawalam z broni tej. Ręcznej.
Jakby co, tu jest spas, weź sobie. O, amunicja zapalająca.
Okej. Dobra, ja sobie wezmę ten.
Spasa weź sobie.
Czyli...
No, shotgun.
A, ten. A, super.
Nie znam się na broniach.
Ale nie mam tego. Nie ma, nie ma... Dobra. Wezmę to. To będzie lepiej. Niż tamto płonące z kilkoma strzałami, które jest.
Czekaj. O.
Czy to był dobry pomysł?
Weź się może.
Ona szybko nie zginie. Mm, gorący towar. Dobra, idziemy.
Ona biegała w kółko i nic nie zrobiła.
O, dzień dobry.
Bum.
Hyc. Nie, się idzie tutaj schodami.
No cześć. Wiem. Te odcinki są ba- będą bardzo krótkie. O kurde, bunker.
Spadłem jakoś dziwnie, nie wiem co się...
Ale nie wiem, co się dzieje, gdzie ja jestem i kim ja jestem. Kim ja jestem?
Ja jedyny w ogóle chyba nie obrzygany zostałem tutaj, okej.
Ja to nic nie widzę. O, krew.
Okay. <laughs> Nic nie widzę, okej. Ty patrz, zwłoki, skąd się wzięły?
Amfetamina. Tu jest jakiś kij, ale znaczy wiosło, ja wolę moją siekierę.
Wow. Dobra, wezmę to.
I wypij to.
Gul, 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 gul. Nie, nie dam rady.
<laughs> Ten zombiaka pije.
No co? Dobra, teraz patrz na to.
Patrz, jak nogi rozszerzyła. Ej, patrz, jak nogi rozszerzyła.
No na ciebie czeka.
Co?
A.
Nie, to było straszne.
To jest Left four Dead, czego ty chciałeś?
<laughs>
Dobra, i teraz mamy... Oh yeah.
Okej, co tu bierzemy? Ja tutaj sobie biorę broń, tylko jaką?
Ja się leczę to co mam i zabieram kolejną apteczkę, zanim ktoś inny to zrobi.
Ej, no a ja...
No to wiesz sobie. Ja wezmę... O. To jest dobre. Wezmę to i teraz patrz.
Nick, bra... Ja tam weźmie siosteczkę, moja, moja, moja. Jezu, wziąłem.
Wiesz co, zamknę te drzwi lepiej.
Jaką tu broń wziąć? O, niech będzie to. I to jest amunicja, to jest laserowy celownik.
O, a, bo to jest ten.
Wiem, ja wziąłem, wziąłem.
Hmm. Ej, czekaj, chodź na chwilę jeszcze przed ten budynek.
Eee, po co?
Otwarte trzysta sześćdziesiąt cztery dni w roku.
No i?
Ciekawe, jaki to jest ten jeden dzień zamknięty.
Nie wiem. Dobra, tutaj...
Pewnie Sylwester. <laughs>
Eee, rok przestępny.
Rok przestępny ma trzysta sześćdziesiąt sześć.
Dobra, trzeba iść do tego sklepu. Niech to, nie lubię tego.
O, ja też. Tam będzie trzeba coś wynosić chyba.
Kole.
A. A nie, lepiej Pepsi.
Spoiler. Właśnie, będziesz mógł to rzucić przez drzwi potem, żeby one nie miały, żeby, no żeby ginęły dosyć szybko.
Żeby poczuły się gorąco.
No, tera, teraz będzie jak, czekaj, a może, może można się inaczej jakoś. Nie, zawsze będzie horda. A co tutaj mamy na boku? Nic, dobra.
Uciekaj!
Ty tam będziesz pilnować?
Ej, smoker mnie ten polizał.
O rany. Bo ty przed tym, dobra.
Ej, jakiś gościu nas dołączył, w ogóle gracz.
LOL?
Nie widzisz? Patrz.
Widzę. Dobra, niech sobie nie...
Nawet nie zauważyłem.
<laughs> Spoko, mamy dodatkowego... Chodź, Luki, no chodź.
Ale jaki on ma ping, zobacz, na tabie.
O rany, duży. Dobra, niech sobie będzie, może to nawet będzie... No super, Nick padł. Luki, Nickowi trzeba pomóc.
Już idę. A ty jesz jeszcze kole?
Dobra. Tak, mam.
A zaraz tu umrę. Znaczy umrze.
O shit, dobra, idę, idę, idę tam. Shit, smoker! Smoker! O dobrze, udało się, uff. Ten glut, glutony.
Gl- Jakie on ma nick? Glutony. Ale nie, pasuje. Glut Tony, bo on ma dwa ty. O fuck. Ja zginę. Nie ratuję Nika, bo ja zginę. No. Co to było?
Cysterna wybuchła.
Myślałem, że R P G ktoś walnął. Ej, ratunku.
O shit, czekaj, zaraz jakoś tam. Dobra, idę do ciebie, Luki. Wytrzymaj!
Ciemność widzę. Idź w stronę światła.
Dobra.
O, cześć, Spike.
Uratuję ciebie, uratuję ciebie i może Nika się też... O, uda się Nika. Dobrze, udało się, uff.
Dzień.
Ten glutony jest z nami tam? Jest, tylko on poszedł po broń.
Dobra, u- uleczę Nika, bo...
A mnie? E, panie!
No... Czy on zgłupiał?
Co pan... A dobre, ej!
Ej, o tym nie pomyślałem. Po tym, po tym ja miałem apteczkę, to mógłbym go uleczyć.
Ej. A ty mnie ulecz, a nie ja mam swoją.
Ty masz apteczkę, co za typ.
Ale tego zabił i reanimował, takie lolo.
Ale na to bym nie wpadł, szczerze powiem.
Ja też bym nie wpadł, żeby kogoś zabić, a później go uratować.
Ej, stary, wiesz co, masz mało helta, zabiję cię, nie?
<laughs>
Tak na wojnie, kurczę, krwawie! Jeps, nie żyjesz.
O kurde, ale masz ma... Zaraz umrę. Spoko, dobiję cię.
Wow, wow, wow. Dobrze. Jezu, jak ja nie lubię... Dobra, nie, będę musiał broń zmienić potem.
Nie. Jak ja nie lubię Lukiego.
Tego nie powiedziałem. Dobra, zrobię tak.
Glut Tony.
Zrobię tak i zgarnę to. No, coś tam da. No jej. Weź tam apteczka leży.
Gdzie? Jezus. Gdzie apteczka?
O shit.
Ej, gdzie jest apteczka?
Yy, przy, za, tutaj koło autobusu.
A, idę.
Czy gdzieś tu była.
Ej, uważajcie na auto, bo zaraz będzie alarm. Brawo.
<laughs> Uważajcie na auto, strzeliłem w auto.
Co za wariat, nie. Ja w ciebie nie wierzę.
Dłuższy odcinek. Mam, będzie większy ten. O dobra.
A w sumie.
Chodź.
<laughs>
Chodź, Luki, uciekamy.
Wow, ale wybuchło.
Mamy. Juhu.
Ech. Ja nie wchodzę.
No Luki, otwórz kurczę, no.
Ty nikt nie wchodzi. A.
Jest, udało się. Dobra, więc mamy już drugi odcinek z Left four Dead dwa.
Odcinek.
Odcinek, który jest trochę dziwny, bo nagrywam zaraz po, nagrywam zaraz po tamtym, jeszcze dwa musimy. Czy tam ile jest. Dobra, więc jeśli się podobało, komentujcie, subskrybujcie, zapraszam do linku w opisie, czyli też kanał Lukiego i tak dalej, i tak dalej, więc no, pa pa.
Dwa albo trzy.
A ty się nie pożegnasz już, co?
Cześć.
No, lepiej, no, no, właśnie. No, skejtujcie, nie żartowałem, nie, nie róbcie tego. No, pa pa.